Witajcie moi kochani w serii krzyżówkowej. Lecimy dalej z krzyżówkami z drugiego punktu. Coś sobie wybierzemy. I mamy krzyżóweczkę z numerkiem czwartym. Ostatnia krzyżówka z pierwszego, znaczy z tego drugiego już punktu, gdzie zaczęliśmy, była niestety przegrana, ale to znaczy, że te wygrane gdzieś tutaj na nas jeszcze czekają. Także miejmy nadzieję, że to będzie właśnie ta zdrapka. No i zaczynamy grubo, bo samogłoską. Mamy najpierw bonusik, mamy już trzy razy i. Dalej patrzymy w zielonej. No i trzymamy kciuki za wygraną, moi drodzy. Trzymamy kciuki bardzo mocno. Jakoś tak przeczu-, przeczuwam, że ta będzie wygrana już, bo mieliśmy takiego pecha w tych ostatnich odcinkach jakoś, że no w końcu się ta fortuna naprawdę musi do nas odwrócić, bo, bo to nie jest tak przecież, że ona cały czas, mm, cały czas jest przeciwko nam. To się ciągle zmienia. Ostatni odcinek mieliśmy też bardzo słaby z, yy, z tymi wszystkimi odcinkami pomiędzy. No więc hmm, czekam na ten moment, gdzie już będzie, <laughs> będzie dobrze. Dobrze, szukamy A, więc znowu fajna samogłoska. To jest dobry znak, moi drodzy. To jest znak, że, że w końcu się naprawiły te krzyżówki. Dobra, chyba mamy wszystko. Zobaczmy dalej. Mamy literkę G. Okej. Czy coś tutaj mamy? Coś, coś tu mamy. Okej, tutaj mamy jeszcze. Hmm, może i nie mamy już więcej G. Hmm, a jest jeszcze gips. Jest gips, moi drodzy. Ok, a po drugiej stronie jest gra. Jest prolog. I to chyba wszystko. Najwyżej dodrapiemy jeszcze. S w bonusiku nie ma. Więc zobaczmy w zielonej. Śniły mi się te krzyżówki nawet. Śniło mi się, że wygrałam dużo w tej zielonej. Że drapałam i, i po prostu ciągle zaznaczałam słowa tym markerem. Więc no, obudziłam się z lekkim smutkiem, że to był tylko sen.
Ale cóż, może, może to był sen proroczy, tak? Przecież istnieją takie sny. Dobra, mamy S. Dalej zobaczmy literkę P. Jest, a tu jeszcze mamy, a nie, nie było E, przepraszam. Ekspresja, my szukamy literki P. Jest pierwsze słówko, czyżby sen się spełniał? Już, już się zaczyna zaznaczanie. E, Okej. Czy jeszcze jakieś P będzie? Chyba, chyba już nie ma. W bonusiku też nie było. No i tu sobie pozaznaczamy. Tu jeszcze mamy G. G już było na pewno, więc też mamy pierwsze słówko. E, jakieś P jeszcze może dać. Jest opis. Ok, no i lecimy dalej. Mamy D. Mamy literkę D. Jest dno, jest pad, drugie słówko. Słuchajcie, no, no sen się spełnia. Byleby to było zaznaczone dziesięć razy tym markerem w tej zielonej. Ok, mamy dalej literkę D. I to chyba tyle. A tu jeszcze mamy G. Ok, tutaj mamy udo. W bonusiku nie ma. Literka B, w bonusie brak. Tutaj mamy bar. Dalej patrzymy. Chyba wszystko. Po drugiej stronie tylko jedno było. Literka C. W bonusie brak. Gdzie się te literki C podziały? Tylko jedno jest druga, ok. Jeszcze tutaj mamy D. No i jeszcze jedno C będzie, czy nie będzie? Jest. Ok, i po drugiej stronie jest dwa razy C. Literka E. Mamy tutaj bonusik. No i szukamy kolejnych słówek. Ok, arszenik, ser, ocet i diadem. Chyba wszystko. W różowej mamy ketchup.
I cedr. I druga linia. Literka H. Czy jakieś H mamy? Mamy Allah i mamy Chiny. W różowej H nie widzę. A jest, jest harfa. Ok. Literka J. W bonusie nie ma. Tutaj mamy. Yy, ok. Chyba wszystko. W różowej mamy dekoracja. Literka M. Mamy film. Jest rum. I mamy trzecie słówko, diadem. No i fajnie, no i fajnie. Mamy już trzecie słówko. Także miejmy nadzieję, że jak najwięcej się uda znaleźć tych słówek. A tutaj jeszcze mamy C. Ok, i tu jeszcze widzę M. No nie, no musieli tak zepsuć tym X-em. X-a nigdzie nie było. Literka Z jest w oszuście. I zmora jeszcze. I jeszcze jedno Z. Ok. Ok. I to chyba tyle. Literka Y. Są Chiny. Jest abdykacja. I zobaczmy tutaj. Jest rybak. Ok. Literka U. W bonusie nie mamy U. Ok, przedostatnia mamy literkę T. No mam nadzieję, że tutaj jakiś zwrocik chociaż nam się ukaże, nie? Ok. Chyba wszystko.
Tu też chyba wszystko. I ostatnia literka W. W bonusie nic nie będziemy mieli. W zielonej też już nic nie będziemy mieli. No i w różowej również. Różne kontrolne. To oznacza przegraną, moi drodzy. Niestety, przegrana. No to cóż, skoro dwie spaczki się trafiły złe, to teraz już liczę na same wygrane. <laughs> Zapraszam Was do kolejnych odcinków, do subskrybowania kanału i dziękuję, że oglądaliście. Pa, pa!